Tylko trzy punkty interesowały piłkarzy Energii Kozienice w rywalizacji z klubem sportowym Raszyn. W sobotnie przedpołudnie na stadionie przy Sportowej gospodarze grali z drużyną, która przegrała dziewięć kolejnych spotkań. Trudno było zatem o lepszą okazję do przerwania serii pięciu meczów bez zwycięstwa oraz przełamanie strzeleckiej niemocy na własnym boisku. Ostatni raz nasi piłkarze zdobyli bramkę na Sportowej ponad dwa miesiące temu. Kozieniczanie nadrobili i to z ogromną nawiązką, ale nie uprzedzajmy faktów. O zwycięstwo mieli powalczyć Emil Piaseczny, Łukasz Szary, Michał Lament, Bartłomiej Janiszewski, Sebastian Markowski, Piotr Czerwiński, Andrzej Kalinka, Bartłomiej Michalski, Wiktor Putin, Eugeniusz Kołodziejczyk i Daniel Ciupiński. Ten ostatni na gola w lidze czekał już tyle, co kibice na bramkę Energii w Kozienicach, czyli od dwudziestego sierpnia. Przełamał się jednak bardzo szybko. Już pierwsza akcja gospodarzy, zakończona uderzeniem w światło bramki, dała im prowadzenie. Kalinka zagrał z pierwszej piłki w pole karne, a Ciupiński uderzeniem w kierunku dalszego słupka otworzył wynik spotkania. Jak pokazały kolejne minuty, napastnik odblokował się na dobre. Zanim jednak Ciupiński po raz kolejny wpisał się na listę strzelców, uczynili to trzej jego koledzy, a on asystował przy trafieniu na dwa do zera. W dziewiętnastej minucie zagrał do Putina, który bardzo mocnym uderzeniem lewą nogą podwyższył prowadzenie naszego zespołu. Worek z bramkami rozwiązał się na dobre. Podopieczni Grzegorza Seremaka nie mieli litości dla rywali. Przed przerwą niemal każda akcja zakończona uderzeniem w światło bramki kończyła się w ten sam sposób. Autorem trzeciego gola był Eugeniusz Kołodziejczyk. Skrzydłowemu piłkę na czternasty metr wyłożył Putin. Futbolówka po rękach bramkarza znalazła drogę do siatki. Cztery minuty później ukraiński pomocnik po raz drugi pokonał Jakuba Dudkowskiego. Tym razem technicznym uderzeniem z szesnastu metrów oszukał golkipera Raszyna. Gospodarze grali jak z nut, a na głównego dyrygenta wyrastał Putin. Dwudziestojednolatek nie tylko trafiał do siatki, ale miał udział prawie przy wszystkich bramkach. To on asystował przy golach Czerwińskiego i drugim trafieniu Ciupińskiego. W trzydziestej czwartej minucie wyłożył futbolówkę na piętnasty metr, a Czerwiński huknął nie do obrony. Dzieła zniszczenia przed przerwą dopełnił Ciupiński, z pięciu metrów posyłając piłkę do siatki. Po pierwszej połowie pytanie brzmiało, jak wysoko wygra Energia i czy nasz zespół stać na dwucyfrowy wynik, bo to, że komplet punktów pozostanie w Kozienicach, było więcej niż pewne. Gospodarze prowadzili z klubem sportowym Raszyn aż sześć do zera. Niewiele dała potrójna zmiana, na którą zdecydował się w przerwie trener gości Jacek Romańczuk. Gospodarze kontynuowali trening strzelecki. Po dziesięciu minutach drugiej połowy prowadzili już osiem zero.
Rozpoczęliśmy drugą odsłonę pojedynku.
Przy obu golach asystował Szary. Najpierw boczny obrońca dograł idealnie do Ciupińskiego, który w ten sposób skompletował hat-trick.
Dwie minuty później, także po wymianie piłki z Kołodziejczykiem, Szary obsłużył podaniem kapitana naszego zespołu. Dla Kalinki to pierwszy gol w tym sezonie, ale nie ostatni tego dnia. Rekord strzelecki Energii sprzed dwóch lat wydawał się poważnie zagrożony. W czerwcu dwa tysiące czternastego roku Kozieńczanie wygrali na Sportowej z U K S-em Łady dziesięć zero. Teraz po niespełna godzinie gry było już osiem do zera, a dodatkowo od sześćdziesiątej drugiej minuty rywale musieli radzić sobie w osłabieniu. Za kopnięcie bez piłki Marcina Sztobryna sędzia wyrzucił z boiska Michała Prażucha. Kozieńczanie stwarzali kolejne sytuacje, ale już nie tyle co przed przerwą. Licznik zatrzymał się na ośmiu golach. Po strzale Kołodziejczyka piłkę z linii bramkowej wybił Jakub Cieślak. Z kolei uderzenie Kalinki było niecelne. Pomocnik dokładniej przymierzył w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Wprawdzie uderzył po ziemi i wprost w bramkarza, jednak to wystarczyło, by piłka wturlała się do siatki. Do dwucyfrówki brakowało tylko jednego gola. Ten co prawda padł w ostatnich minutach, ale do drugiej bramki. Honorowe trafienie, jeśli można tak nazwać bramkę na dziewięć do jednego, było autorstwa Piotra Zielińskiego. Energia zdemolowała K S Raszyn. Kozieńczanie w tym meczu zdobyli niemal jedną trzecią wszystkich swoich bramek.